idei pięknych statków przystań bezpieczna. Tu początek swój bierze bursztynowy szlak. Miasto symbol tolerancji i wolności znak. Główne miasto chroniły Wyżynna, Zielona, Złota, Żuławska i wiele innych pięknych bram. Dziś na oścież otwarte, bram już nie budujemy, nie są nam potrzebne, w wolnym świecie dziś żyjemy. To jest moje miasto, idei pięknych statków przystań bezpieczna. Tu początek swój bierze bursztynowy szlak. Miasto symbol tolerancji i wolności znak. To jest nasze miasto, idei pięknych statków przystań bezpieczna. Tu początek swój bierze bursztynowy szlak. Miasto symbol tolerancji i wolności znak.
Heweliusz uczył nas, patrząc w galaktyki gwiazd, mądrości życia, później Schopenhauer i Pras. Tu powstała Solidarność, tu wolności wieje wiatr, miasta naszego wielkość głoszą mariackie dzwony. To jest moje miasto, idei pięknych statków przystań bezpieczna. Tu początek swój bierze bursztynowy szlak. Miasto, symbol tolerancji i wolności znak.
To jest nasze miasto, idei pięknych statków przystań bezpieczna. Tu początek swój bierze bursztynowy szlak.
Miasto, symbol tolerancji i wolności znak.
No.
No tak, dzień dobry Państwu. Jesteśmy w Gdańsku, w Wiślince. Proszę Państwa, no dlaczego ten pieśń tutaj usłyszeliśmy? Bo ja też jestem gdańszczaninem i to jest miasto. Witam, Sławomir Ziembiński, onegdaj kandydat na prezydenta Gdańska w ostatnich wyborach. No niestety, ale wybory były ustawione i została prezydentem pani Aleksandra Dulkiewicz. Ale ja jestem w Wiślince i tu mam autora tej pieśni, tak? Witam, panie Piotrze.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Piotrze. Jak to się stało, że pan taką pieśń o Gdańsku no, ułożył, no i po prostu no, wcielił, że tak powiem, aktorzy zaśpiewali tą pieśń
No ja jestem też gdańszczaninem i to jest moje miasto po prostu. Przy tym uznałem, że potrzebny jest hymn w Gdańsku, dlatego że do tej pory w internecie funkcjonuje ohydny, faszystowski hymn z Wolnego Miasta i po prostu no, aż wstyd, że miasto nasze pozwala na istnienie tego hymnu, natomiast nie postarało się, żeby do tej pory, żeby no, w to miejsce powstał nowy hymn, który po prostu nosiłby te idee, które dzisiaj są dla nas ważne.
Wolnego Miasta. Zrobić nowy.
No i jakoś tak przez, no nie zupełnie przez przypadek zadzwonił do mnie pewien kompozytor, żebym napisał piosenkę o Gdańsku. Tak w ciągu 2 godzin napisałem, później mu to wysłałem, a później była taka próba wyłudzenia, kradzieży tego <laughs> hymnu.
A kto jest kompozytorem?
Teraz kompozytorem kolejnym został pan Dariusz Wojciechowski, który również pisze muzykę i do innych moich piosenek. Zaprezentowaliśmy je ostatnio, 8 z tych piosenek w czasie koncertu z okazji Solidarności w Akademii Muzycznej w Gdańsku, 400-lecia.
Mhm.
Tam był, no to można powiedzieć, taka no, półoficjalna impreza, czy było oficjalne wydarzenie, dlatego że był patronat pana Piotra Dudy z Komisji Krajowej Solidarności, pan prezydent Dulkiewicz, marszałka województwa pomorskiego, pana prezydenta Gdyni, więc tak naprawdę z obu stron, można powiedzieć, politycznej, jakby się zjednoczyli przy tej idei Solidarności, bo przy tej idei, no, sama nazwa mówi, trzeba się jednoczyć.
Impreza. Mhm. Jakby się zjednoczyli ci politycy. <laughs>
Po prostu to trzeba się jednoczyć.
Jak jest Solidarność, to Solidarność.
No i w czasie tego koncertu pokazaliśmy 8 piosenek z muzykalu, który przygotowuję, który chcę wystawić w przyszłym roku w hali Oliwia, tu w Gdańsku, bo to też jest takie miejsce.
Mhm. To będzie na lodzie? Ten muzyka?
Nie, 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 to będzie muzykal, nie, to będzie normalny, znaczy normalny, to będzie wielki muzykal, z wielkimi scenami, z wielkimi wykonawcami.
<laughs> Bo tam mamy lodowisko.
Między innymi tutaj pokazaliśmy już w czasie tego koncertu panią Izabelę Szafrańską, moim zdaniem jedną z najwybitniejszych polskich piosenkarek młodego pokolenia.
Mhm.
Kiedyś w Voice of Poland tam weszła do finału, ale obserwując jej karierę, myślę, że no,
Pójdzie dalej.
będzie to wielka wokalistka, tak.
Pójdzie dalej.
I już jest wielka wokalistka, będzie. Po prostu już jest wielką wokalistką.
Panie Piotrze, no tak, pan jest znany w Gdańsku doktorem nauk, pan pracował na Uniwersytecie Gdańskim, tak?
Nie, ja nie pracowałem.
Nie, a gdzie pan pracował?
Ja pracowałem w liceach. Ja pracowałem w liceach, w szkołach średnich, tak, w liceach, głównie w liceach.
W liceach, w szkołach średnich. Ale co, w temacie jakim?
Uczyłem historii, uczyłem wiedzy o społeczeństwie, ale głównie historii. Byłem historykiem, znaczy też wychowawcą, bo po prostu będąc nauczycielem w liceach, no to oczywiście
A, historykiem. No właśnie, to fajnie. No to niech pan powie, co pan sądzi o tej dzisiejszej naszej młodzieży. No bo ta młodzież jest jaka jest. Myśmy byli trochę inni, nie? <laughs> Wtedy.
myśmy byli troszkę mniej konsumpcyjnie nastawieni do życia.
Dokładnie.
Czasem się smucę, bo w sumie ja uczyłem jakieś 3,5 tysiąca młodych ludzi.
Mhm.
I niewielu z nich poszło drogą artystyczną, kilku naukową. No, nawet profesorami tam niektórzy zostali.
O!
Także no, i prawnikami, sędziami.
Czyli pan jest zadowolony z tego, co pan zrobił dla tych ludzi.
No, ja bardzo lubiłem pracę pedagoga, aczkolwiek starałem się jej unikać na początku, bo szedłem na studia na PUL i wtedy było wiadomo, że pracy w szkolnictwie się nie dostanie, ale później tak się życie ułożyło, że wszedłem do tej szkoły, no oprócz tego prowadziłem różne interesy, bo trzeba było z czegoś żyć, no szkolnictwo było zawsze niskopłatne.
Mhm. Że się dało. No tak.
I tak co roku rezygnowałem ze szkoły, wracałem i tak zebrało się 20 lat pracy w szkolnictwie, także taki bakcyl gdzieś pozostał, tak.
Jednak ten... No właśnie, wciągnęło pana.
No i to mi zresztą bardzo dużo dało, bo nigdy nie korzystałem z notatek i ponieważ co roku rzucałem tę pracę, to musiałem na nowo się uczyć i pod koniec już, że tak powiem, 200 tematów miałem opanowane perfekt.
Od nowa. Od nowa się douczyć. <laughs>
I można powiedzieć, że z rękawa wystarczyło, że sobie kilka dat przypomniałem przed lekcją i jakoś te zajęcia prowadziłem. Młodzież się zadowolona, nawet taka przyjemna historia. Rok temu spotkałem uczennicę, którą uczyłem na Lumumby w 10.
O!
liceum na Przymorzu i ona była z rodzicami i poznała mnie.
Znam Lumumbę.
Mówi do rodziców, pozwólcie, że przedstawię, to mój profesor nauczył mnie myślenia przyczynowo-skutkowego, więc <laughs> po tylu latach to był...
O! To jednak pamięta.
Ja ją uczyłem w 86 roku. To jest po prostu, proszę, no, to jest tyle lat, 34 lata i także czasami mam maile też od uczniów, także
No jeszcze pamięta.
No dobrze, panie Piotrze, ale ja panu też powiem, że ja też mam doświadczenie ze studentami, bo ja z kolei byłem asystentem profesora na Wydziale Chemicznym Politechniki Gdańskiej. I tu to, co pan powiedział, myślenie przyczynowo-skutkowe, więc wielu studentów kończy studia i potem nie może się znaleźć w życiu, bo nie potrafią myśleć przyczynowo-skutkowo i logistycznie. I to jest ten problem w dzisiejszej młodzieży, która no, pewnych rzeczy nie umie i nie potrafi się znaleźć potem w życiu.
No i drugi problem, który bym powiedział, który też jest u młodzieży, to znaczy oni nie wiedzą czegoś, co ja wiedziałem w ich wieku, że pewne rzeczy wymagają konsekwencji planów i można zrealizować dopiero w bardzo długiej perspektywie.
Ano. Mhm.
Ja na przykład bardzo szanuję, spotkaliśmy się w Lublinie, bo tam po knajpach wędrowaliśmy często na tym KUL-u.
No tak, no to trzeba, bo gdzieś czas spędzać.
<laughs> To było takie studenckie życie jakieś to było.
No.
No i spotkaliśmy się właśnie, pamiętam wtedy, może Cugowski tego nie pamięta, z Cugowskim. On już wtedy też miał swoją ekipę i jemu też powiedziałem, że w życiu się liczy konsekwencja i go bardzo szanuję, bo byliśmy wtedy bardzo młodzi, ja miałem 21 lat, on chyba był młodszy, czy no gdzieś byliśmy w podobnym wieku mniej więcej, bo te knajpy, prawda, no to wiadomo.
Aha. Mhm. No tak. To trzeba się wysaleć.
No i jednak okazał się człowiekiem niezwykle konsekwentnym i drugą rzecz, którą szanuję, to znaczy okazał się człowiekiem niezwykle ambitnym. To znaczy zaplanował już wtedy, że będzie miał koncert w Carnegie Hall czy coś takiego, prawda?
Czy miał marzenie?
Miał jakiś tak, miał jakiś cel, jakieś marzenie i wiedział, że to i dążył do zrealizowania.
Marzenie miał.
To drugi człowiek, którego poznałem właśnie też, który miał marzenie i potrafił zrealizować, to był taki troszkę szaleniec, syn takiego owczarza z Podhala.
Mhm.
On był bramkarzem, znaczy cinkciarzem, przepraszam, w klubie Remont, znaczy handlował walutą, tak, w tym remoncie.
A, cinkciarzem, no to wymieniał te dolary. No tak, tak, no bo to było. Nie było peweksów tych.
Brał właśnie bramkarze, stąd moje takie przejęzyczenie w czasie dyskoteki pieniądze, skupował za to dolary i rano wymieniał gdzieś, bo miał odejście.
Dolary. Mhm. Taki cinkciarz, no.
No taki
Kantor wymiany chodzący.
tak, ale był to człowiek takiego dziwnego formatu, bo na przykład potrafił rano w tym remoncie zamówić karton szampana i wychodził przez okno. To w 80 roku fantazję miał, ale mówił, że będzie miał sklep z kamieniami szlachetnymi przy tam Piątej Avenue.
No miał swoje pomysły. <laughs> Aha. Aha.
I proszę sobie wyobrazić, że on jednak pojechał do tych Stanów i miał przy 20 zbankrutował, ale jednak ten sklep miał.
I ten sklep, A był tam pan u niego, czy widział?
Nie przy Piątej Avenue, ale gdzieś tam dalej, tam, ale zrobił to, prawda?
Zrobił to.
Taki człowiek, prawda?
Czyli można?
Taką dziwną rzecz, tak?
No, oczywiście, nauka tak.
No dobra, panie Piotrze.
No.
No ja też mam marzenie, bo <laughs> moim marzeniem jako Czerwonego Korsarza to jest opłynięcie świata dookoła. I cały czas o tym marzę, bo ja też jestem na emeryturze, to może mi się uda, tylko szukam kapitana, który by chciał ze mną popłynąć, oczywiście z własnym statkiem, prawda, żaglowym. A pan ma też jakieś marzenie, bo z tego co wiem, pan, tak jak ja też jest, założył pan fundację, bo ja założyłem fundację Sławpol, która pomaga ludziom znaleźć pracę, szkolenia zawodowe. No i też jest Bractwo Korsarskie u nas w Fundacji Sławpol. A pan jaką fundację założył?
Ja mam Fundację Kultury Wobec, założyłem ją
W jakim celu?
właśnie troszkę właśnie w innym celu, bo jak dostałem nagrodę w zeszłym roku marszałka i prezydenta za tam osiągnięcia, bo coś tam w życiu zrobiłem, Gdańska, pani Dulkiewicz mi dała tą nagrodę i marszałek Struk.
Którego prezydenta? Gdańska.
No, coś tam w życiu zrobiłem w tej kulturze i społecznie, bo ja i konkurs prowadzę ogólnopolski na opowiadanie i no mam dosyć duży i literacki, i naukowy, powiedziałbym, że bardzo duży.
Czyli ma pan dorobek.
I w momencie, gdy dostałem tą nagrodę, to pani z ramienia Urzędu Miejskiego tam gdzieś usłyszała i tam powiedziała, że ja mam marzenia, tak? Więc ja musiałem bardzo ją sprostować.
Może. Ale ma pan marzenie na pewno.
Nie, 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 nie.
Nie ma pan marzenia?
Ja mam plany.
Jeszcze raz. A, plany, ale no to marzenie się przeradzają w plany, bo przeradzają się.
Już się przerodziły. <laughs>
I jakie są te plany, a propos?
W związku z tym no, plany wydają się, no, niektórym się wydają szalone, aczkolwiek tym koncertem udowodniłem, że one nie są szalone.
Do realizacji czy nie? Mhm. Że można.
Że można. Otóż ja w przyszłym roku planuję zrobić musical z okazji, znaczy musical mój, do mojego scenariusza, mojego libretta, Życie za życiem, tak, to jest moje, nasz wymyślił to pomysł, bo tu libretto to była stroniczka,
Już pan napisał? No tak. Mhm.
ale się okazało, że udało mi się ująć historię i polskiego społeczeństwa, i wszystkich społeczeństw walki o demokrację. To znaczy, ponieważ ja jestem również filozofem, znaczy historiozofem, wydałem taką książkę w Polskiej Akademii Nauk, profesor Maria Szyszkowska pisała opinię, profesor Piskozub wydał to w Katedrze Nauki o Cywilizacji Uniwersytetu Gdańskiego.
Mhm. Jaka książka? Jak się tytuł?
To się nazywało wtedy no, Dostrzec sens dziejów, bo to z historiozofii.
Dostrzec sens dziejów.
Dostrzec sens dziejów. Ja później było drugie wydanie, ono dostało nagrodę GDPS-u, Gdańskiego Towarzystwa Przyjaciół Sztuki, to drugie wydanie. Tam stworzyłem własną historiozofię. Jestem antymarksistą,
Antymarksista.
antyegzystencjalistą, nawet schopenhaueryzm podważam, bo ja jestem optymistą.
Ale kontakty z marksistami pan miał.
Nie, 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 nie. Ja byłem zawsze lewicowcem, a to jest zasadnicza różnica. Ja zawsze mówiłem, że jak słyszę słowo rewolucja, to nóż mi się w kieszeni otwiera. Ja nie znoszę w marksizmie dwóch rzeczy. Nie znoszę, po pierwsze, teorii rewolucji, bo tam, gdzie były rewolucje, to tam była destrukcja i no, niszczenie.
Niszczenie, niszczenie.
Rosja po 100 latach się nie może podnieść. Kraj, który był na tak wysokim poziomie kultury, po 100 latach nie jest w stanie nawet osiągnąć szczątka tego, co miało.
Czyli zniszczyli popiołu.
Wszystkie kraje, które przeszły rewolucję, przeżyły ogromną destrukcję. Zresztą napisałem taką książkę o rewolucji francuskiej w zeszłym roku właśnie wydałem przy okazji tej nagrody Danton Robespierre.
No tam się zaczęło.
No to raczej nie zaczęło, bo były wcześniej Cromwellowska, angielska, ale to było i obnażyłem te mechanizmy tej rewolucji, to po prostu było straszne.
W rewolucji, ale no, ale...
I właśnie też pisząc ten esej o tej rewolucji, Danton Robespierre, on jest w formie e-booka na stronie mojej fundacji. Tam pokazałem, że druga rzecz, która właśnie mnie różni z marksistami, to znaczy stosunek do własności. W czasie rewolucji francuskiej hasło własność było jednym z podstawowych haseł. To marksiści jakoś wygumkowali, że niby o to nie chodziło. Więc socjaliści bronią prawa do własności.
Socjaliści.
To jest jedno z, jak wszyscy. Bo prawica też, ale znaczy prawica nie, mówię że w cudzysłowie, bo prawica to jest ideologicznie
To już ma własność. To ma własność.
to tak, to nawet nie o to chodzi.
To już ma.
Tak, raz, że ma, po drugie to nie tak. W każdym razie